Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty, Duchu Święty przyjdź.
Przyjdź.
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Nadzieja,
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech gości w nas.
nadzieja zagości, niech miłość zagości. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś mnie wypełnił Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź u tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice, pozwól spocząć Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odwalił całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, nie będę Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech moje słowa będą owocem Twojej miłości. Mistrzu ukochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przyjmij, obejrzę do Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Jezus Chrystus. Usiądźcie sobie wygodnie. Idziemy w nasze rozważania. Moi drodzy, o Matce Bożej. <clears throat> Wchodzimy w przestrzeń objawień wykrockich. Jesteśmy przy rozważaniu troska Maryi, Matki Królowej Polski o nasz naród. Matka Boża w tym orędziu pokazała, że wybrała polską wieś, choć bardzo ubolewa i żal jej polskiej wsi, dlatego upominam się o nią. Media miasta zniszczyły polską wieś. Dlatego Matka Boża przyszła do najbiedniejszych, którzy zachowali pokorę. Objawiła się na wschodniej ścianie Rzeczpospolitej. Tam się nic nie inwestuje, chce się mieć strefę zieloną dla zdziczałej Europy.
Dane mi tam było widzieć tę pobożność, bo tam kilka tur rekolekcji głosiłem. Dzieci, ogromna wiara tych ludzi. I Matka Boża mówi, chcę zwrócić wasze oczy na to, co dla mnie jest najcenniejsze dla was, a dla was, ludzi XXI wieku, wydaje się odpychające. Pierwsze, Maria mówi, to prostota. Błogosławione te wszystkie nasze babcie, dziadkowie, ciotki, które nic nie miały, były tak proste wobec Boga. Błogosławione te wszystkie panie, które codziennie latają do kościoła na mszę świętą. Bo Matka Boża mówi, że na drugim miejscu to, co odpycha ludzi, to, co dla Matki najcenniejsze, to dzieci tradycja. Zachowaliście wiarę, patriotyzm, obrazy katolickie w swoich domach. Nie boicie się żegnać. Na trzecim miejscu najcenniejszym dla Matki Bożej jest pielęgnowanie wartości rodzinnych. Tu dziękuję za mamę, która to tak z pietyzmem przechowywała i dzieci nas nauczyła. Patrząc to, co zrobiła moja mama z nami dziećmi, a później moje siostry z dziećmi, no to jestem spokojny. Przynajmniej na 50 lat wiary w mojej rodzinie. Dzieci, mogę spokojnie odchodzić i wiem, że Michał, Gabrysia, Marta, Mateusz, Marysia zachowają wiarę. Czwarty punkt, jaki sobie Matka Boża ceni, to skromność. Piąte, ubóstwo i poświęcenie w prostym. Można mieć dużo rzeczy, a można być wolnym. To jest wielki wysiłek. I siódma cecha, pobożne życie. Ja wam dziękuję, żeście się do mnie przykleili w tej mojej prostocie pobożności polskiej. Dzieci, to jest nieprawdopodobne, że są tacy jeszcze ludzie na ziemi polskiej, którzy w sposób prosty, tradycyjny, skromny naśladują Boże życie w życiu. To taka moja ogromna radość i powtarzam wam w kółko, mi się naprawdę jeszcze chce.
Nie pragnę, mówi Maryja, wyszukanych form oddawania mi czci, ani wyszukanych słów zwracania się do mnie. Skoro zegar mi dał znak, że jest 21, czy najprostszą formą uwielbienia Matki Bożej jest apel jasnogórski, a przypominam, dla nas jest to obowiązek drogi czasów ostatecznych. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, jestem przy Tobie, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Jezu Królu Polski, Jezu Królu Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie,
pamiętam,
jestem przy Tobie, pamiętam,
czuwam.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, Za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
A Słowo stało się ciałem
Amen. i zamieszkało między nami.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca anielskie wcielenia poznali, przez Jego mękę, krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tego Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen. Idziemy dalej. Słowa Matki Bożej. Maria mówi, Bóg nie pragnie niczego nadzwyczajnego. To człowiek stwarza rzeczywistość, w której utrudnia sobie kontakt z Bogiem. Wobec mnie jesteście wszyscy dziećmi. Pragnę szczerej, spontanicznej modlitwy. Modlitwy, której nauczyli was wasi dziadkowie. Macie koniecznik, wszystko wam tu dzieci przekazałem. Wiecie, jak to ma chodzić. Pragnę słów najprostszych, którymi rozmawiacie między sobą. Pragnę uczynków miłosierdzia, jakich sami pragnęlibyście doświadczyć. Proszę rzeczy łatwe, poszanowanie 10 przykazań, modlitwę, post, udział w sakramentach świętych, do których zaprasza was mój Syn. Dzieci, podjęliśmy to 2 lata temu, takie wyzwania na drodze czasów pokuty, a w tym roku Bóg to skodyfikował i utworzył z tego zakon czasów ostatecznych. Nasi dziadowie w grobie się śmieją, że dla nas tak wysiłkiem wielkim jest post, modlitwa, iście na mszę świętą. Ongiś mieszkańcy tej ziemi z Sidziny, czyli 30 kilometrów szli na nogach do Makowa do kościoła. Zawoi po 25, z Grzechyni 10. To za mojego dzieciństwa stąd ludzie chodzili do Makowa do kościoła na nogach. W obie strony. Dzieci, dziadowie się śmieją, że my się wynosimy na wyżyny, mając tyłki pełne, żołądki pełne, jeździmy autami, nie zmarzniemy i nie chodzimy na bosaka. Oni wszyscy, jeszcze moja mama do kościoła chodziła na bosakach. Siostra czekała nad nią przy stadionie, przy kolei, dawała jej buty, bo ona już z kościoła szła na boso. No i później mama, <laughs> jak szła kolejna siostra na kolejną mszę, to zostawiała buty. Dzieci, ja to nie wymyślam. Czy wy to rozumiecie?
Te dziś mamy wszystko i te mówią, że się nie da. To wy naprawdę na siłę nie chcecie do nieba wejść. Wszystkie wyszukane formy pobożności nie służą Bogu, ale człowiekowi. Dzieci, pamiętam, jako roczny ksiądz byłem na zjeździe oazy w Kalwarii i tam zaprezentowano nam pantonimę. Obcisła baba w galotach, w pończochach, wiecie, i goni ci, coś się wygina i oni nam mówią, że ona się modli. Ja tak patrzyłem, Boże, siara. Dzieci, siara. To było 40 lat temu, jakie już dziwolągi u nas wprowadzali dzieci. Jako kleryków wzięto nas do katedry wawelskiej nocą, ciemno, na mord w katedrze, tam o królu angielskim, dzieci Tomaszu Beckecie, i mówią, że to jest to. To otworzy ludzi na Kościół. Nawet dziś do kościoła nie chcą wchodzić na zwiedzanie, bo go piekielnie nienawidzą, rozumiecie? Co my zrobili z wiarą na ziemi polskiej? Że oni nawet nienawidzą budynku. A wy tego nie czujecie, jak się na ziemi polskiej nienawidzi księdza. Z jakim piedestałem walczą o to Pan, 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 Pan. Ja bym z radością właz do piekła otwierał. Ja bym mi Bóg dał taką łaskę. Dzieci, ja bym smarował to towotem, żeby był taki poślizg, że nikt nie zatrzymał. Polewał zimną wodą, żeby była ślizgawka o niespotykalnej przyczepności. Ja nie potrzebuję niczego szczególnego, mówi Matka Boża. Nie proszę was o nic nowego. Przeciwnie, zwracam wasze oczy na polską wieś i ją daję wam za przykład. Tę wieś, która zachowała pokorę i tradycję swoich przodków. To tam zostało. Tego już tu w Grzechinie nie ma, z boleścią mówię. Żeby była zachowana pokora i tradycja swoich przodków.
Spójrzcie na siebie moimi oczyma, oczyma matki. Nie widzę waszych pieniędzy, waszych domów, strojów, wiedzy i zdolności rozwiniętych na wyższych uczelniach. Widzę wasze serca, biedne i opuszczone, i nic mi ich nie przesłania. Chodząc ostatnio po Krakowie, widziałem gotowy tłum do piekła. Nieprawdopodobne, dzieci. Gotowy tłum do piekła. Dla mnie wszystko to, czym otoczyliście się w życiu, ma tylko tyle wartości, ile służy Bogu. Cała reszta to sterta zabawek, pod którymi się chowacie, i przebrania, które służą wam dla lepszej zabawy. Dzieci, taką rzeczywistość stworzyliśmy w oczach Boga. W oczach matki cały wasz świat jest tylko rzeczywistością budowaną przez dzieci, które nie zdają sobie sprawy z tego, że nie zawsze będą się mogły bawić. Czeka je prawdziwe życie, w którym te wszystkie zabawy na nic się nie przydadzą. Dzieci, tu jest chwila, tam jest wieczność. Musicie dorosnąć, bo czas na zabawę już dawno minął. Tymczasem wy dożywacie starości, wciąż zachowując się jak dzieci, szukając tylko sposobności do lepszej zabawy, nie dbając o przestrogi matki. Upominam was, widząc zbliżające się zagrożenie. Musicie mnie usłuchać, bo jeśli jesteście tylko dziećmi i nie rozumiecie wielu rzeczy. Dlatego Pan Bóg, zachęcając nas do zakonu czasów ostatecznych, powiedział jasno: zabawa w zakon skończyła się.
Dzieci, nikt nas nie chce iść na kazamaty Kazachstanu, łagrów w Workucie czy do obozu oświęcimskiego. Wszyscy tam pójdziemy. Jesteście już tak zaprogramowani, że reagujecie, co wam piknie telewizor. Jest to przerażające. Przerażające przejęcie waszego stylu myślenia, działania, odnosienia, mówienia. Ja jednak troszczę się o was i nie zostawiam was waszym własnym błędom i lekkomyślności. Przychodzę i będę przychodzić, bo życie matki jest życiem jej dzieci, a moim dzieckiem jest zarówno mój syn, który jest Bogiem, jak i każdy z was. Będę więc troszczyć się o wolę mojego syna i jego szczęście, zabiegając o szczęście każdej powierzonej mi duszy mojego dziecka. Będę troszczyć się o wolę mojego ojca. Matko, to syn twój. Zapamiętajcie sobie. To usłyszała Matka Boża pod krzyżem. I to jest to pocieszające, że u Matki Bożej jest nieskończona miłość. Przychodzę i będę przychodzić. Mario, dziękujemy. <clears throat> Amen.